Każde rozpoznanie choroby o podłożu genetycznym wiąże się z udzieleniem porady genetycznej rodzicom odnośnie ryzyka powtórzenia się takiej choroby u kolejnych dzieci. Bardzo wiele chorób wrodzonych jest dziedziczonych autosomalnie recesywnie, czyli wynika z uszkodzenia obu kopii genu u dziecka i w takiej sytuacji rodzice są bezobjawowymi nosicielami takiej choroby. Wiąże się to ze stałym, wysokim ryzykiem powtórzenia się choroby u kolejnych dzieci. Stan nosicielstwa chorób wrodzonych nie jest wcale rzadki w populacji. Szacuje się, że każdy z nas jest nosicielem 7 do 10 mutacji. Natomiast sam stan nosicielstwa nie daje objawów, dlatego pacjenci nie zdają sobie sprawy ze stanu nosicielstwa. Czasami choroba wrodzona jest wynikiem nosicielstwa mutacji u samej mamy, która również nie prezentuje żadnych objawów, natomiast ponosi stałe, wysokie ryzyko 50% urodzenia kolejnego chorego syna. Czasami rozpoznanie choroby wrodzonej u dziecka daje nam możliwość objęcia badaniami starsze, pozornie zdrowe rodzeństwo. Czasami okazuje się, że te dzieci po prostu nie rozwinęły jeszcze charakterystycznych objawów, a również są obarczone zmianami w materiale genetycznym, które przełożą się na wystąpienie takich problemów. Oczywiście rozpoznanie choroby uwarunkowanej genetycznie pozwala nam także objąć badaniami boczne gałęzie rodziny, czyli rodzeństwo rodziców i ich dzieci. Także korzyść jest dla całej rodziny. Tak, faktycznie, jeżeli wywiad rodzinny nie jest obciążony chorobami uwarunkowanymi genetycznie, wtedy rodzice nie mają świadomości, że może im się urodzić takie dziecko. Natomiast każdy z nas niestety ponosi takie ryzyko. Każda zdrowa, niespokrewniona para, która stara się o ciążę, musi się liczyć z ryzykiem urodzenia dziecka z chorobą genetyczną. Stan nosicielstwa choroby wrodzonej u noworodka zazwyczaj wynika ze stanu nosicielstwa tylko u jednego rodzica. Ale nie mamy pewności, czy ten drugi rodzic nie jest również nosicielem choroby, co mogłoby się przełożyć na urodzenie dziecka z kolejnej ciąży. Dlatego w sytuacji rozpoznania nosicielstwa u noworodka, co zdarza się ostatnio bardzo często w związku z tym, że w programie badań przesiewowych noworodków badane są dzieci również w kierunku mukowiscydozy. W takiej sytuacji potwierdzamy stan nosicielstwa u jednego rodzica i wykonujemy rozszerzone badania u drugiego rodzica.